Sumę masz? Nogę masz? Z jedynki na dwójkę lewą, potem na trójkę tam, gdzie jest zakaz fali.
Pytania co do tej kwestii?
Zakończenie sezonu motorowodnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, proszę Państwa, za nami. W tym roku udało zrealizować się program, mimo tego, iż imprezę organizowaliśmy tydzień później, a więc weszła nam obiecana już od dawna, że jej nie będzie, ale zmiana czasu.
Przede wszystkim dziękuję organizatorom za zorganizowanie takiego eventu. Bawiliśmy się przednie, staraliśmy się dorównać tutaj możliwościom e, współzawodników. Było ciężko, udało się zdobyć drugie miejsce.
Cześć, jestem Daniel. Jestem mistrzem tegorocznych regat. W zeszłym sezonie nie zająłem pudła tak zwanego. W tym roku udało mi się zdobyć pierwsze miejsce.
W regatach e, mieliśmy dwudziestu czterech uczestników, także została e, pobita e, ilość zawodników z zeszłego roku. E, staraliśmy się rozstawić trasę dużo bardziej skomplikowaną, z większą ilością zwrotów, tak żeby jeszcze zróżnicować te czasy, które osiągali zawodnicy. Dodatkowo w tym roku wprowadziliśmy pomiar laserowy czasu, który był testowany eksperymentalnie. No i mamy pomysły, jakby, jak, jak jeszcze usprawnić tą imprezę w przyszłym roku. Parada jachtów motorowych, znowu rekord pobity. W tym sezonie wzięło udział ponad czterdzieści jednostek, plus latający Superman Paweł, którego pozdrawiam, na desce elektrycznej z foilem.
Przyjechałem tutaj dzisiaj na zakończenie sezonu motorowodnego, który zorganizował Yacht Club Sharks. Chciałem bardzo podziękować temu klubowi, że zorganizowali to bardzo profesjonalnie. Przy tym wszystkim dopisała nam pogoda. W tym roku nie stanąłem na podium, ale mimo wszystko uważam, że tak i tak bardzo dobrze poszło.
Tutaj spotkało się dzisiaj bardzo wielu wprawnych żeglarzy, którzy nie boją się zimna, nie boją się wody i chcą zakończyć sezon.
E, Chciałem podziękować e, całej ekipie Sharksa za wsparcie, za fajną zabawę, za pomoc, za naukę i za super sezon po prostu dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Dziękuję bardzo wszystkim uczestnikom zarówno parady, jak i regat. Jak zwykle w tym roku dopisała nam pogoda, bo odważnym fortuna sprzyja, jak to mówią. No i nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić na kolejną edycję w roku, sezonie już dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.